Dzień dobry. Dzisiaj są walentynki. Dużo osób z tej okazji planuje sobie coś wyjątkowego. I ja też sobie zaplanowałam coś wyjątkowego. Dzisiaj sobie usunę ósemkę. Właśnie idę na to wyrywanie. Jestem mega, mega obsrana. Nie podoba mi się ten pomysł. No rosła sobie na 4 ósemki ta jedna była... Słońce? Na 4 ósemki ta jedna była dzielna i się wykluła. I będziemy się jej pozbywać. No czy to jest miłe? Nie sądzę. Bardzo mnie to stresuje i w związku z tym postanowiłam, że się do tego przygotuję. Będzie mi łatwiej znieść cały ten proces, w związku z czym podjęłam pewne kroki. Po pierwsze, wybrałam sobie dentystę, który ma moje zaufanie, którego lubię, który się już sprawdził wcześniej w mniejszej akcji i który studiował w Stanach. Plus 50 do skilli, prawda? Więc to odhaczone. Po drugie, ubrałam się cała na czarno. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze w żałobie po tym biednym zębie, jako mój wyraz, no po prostu wdzięczności, a po drugie na wypadek nagłego rozlewu krwi, to ja jestem przygotowana, bo po prostu nie będzie widać. Rozważałam też, żeby wziąć inne ubrania na przebranie, ale stwierdziłam, nie świruj Magda, to się raczej nie wydarzy. Trzeci podjęty krok to przewidziany lunch. Wzięłam sobie składniki na koktajl, rozumiejąc, że raczej nie będę w stanie żuć i gryźć. Jest to mój ulubiony koktajl, którego już bardzo dawno sobie nie robiłam, bo tak trochę odchodzę od koktajli, żeby jednak przeżuwać i gryźć. Ale ponieważ dzisiaj jest inna sytuacja, no to mam w plecaku jarmuż, banan, saszetkę swojej ulubionej herbaty zielonej, mleko kokosowe i będę działać. No, Oczywiście teraz nie jestem w takim stresie, że nie jestem w stanie nic zjeść. Ja nigdy w stresujących sytuacjach nie radzę sobie jedzeniem. Natomiast wiem, że po wszystkim, jak to puści, to mnie tak zacznie ssać, że po prostu muszę być na to przygotowana. Kolejne moje przedsięwzięcie to zaplanowany mecz Igi Świątek. Będę się emocjonować tym, a nie tym, że mnie boli. To jest bardzo ważne, że Iga będzie ze mną w tej sytuacji. Nie wie o tym. Kolejna sprawa. Nakupiłam sobie mnóstwo ciuchów i one od jutra zaczną przychodzić przez najbliższych kilka dni. Jest to system nagród, <laughs> który przewidziałam dla siebie za tę dzielność dzisiejszą. W związku z tym nie mogę teraz speniać i nie pójść na tą wizytę, skoro już dostanę nagrody, prawda? Kolejna rzecz, którą na dzisiaj przewidziałam, ciekawe, czy będę w stanie pokazać, to są wygodne buty. Mam nadzieję, że było widać. Po pierwsze, takie buty ze względu na to, żeby się nie wyrąbać. Żeby w tym stresie jeszcze oprócz dziury w dziąśle nie dołożyć sobie jakichś obić i otarć. Ale po drugie, te buty są tak mięciutkie i milutkie, że się czuję taka otulona. Wiecie, że przynajmniej ktoś mnie w te stopy przytula na tę okoliczność tragiczną. Ta ławka wygląda na sucho. Przewidziałam, że sobie będę siedziała na ławce, ale dopiero po złożeniu całego parku przed kasynem, już z bolącą ręką od trzymania tego kija, znalazłam ławkę, która nie jest mokra. Także i w ogóle znowu zapominam się patrzeć w kamerę. I jeszcze jedno przedsięwzięcie, które podjęłam, ponieważ dzisiaj po tym zabiegu wracam do pracy. Idę normalnie do pracy. Mamy piątek, już mówiłam, walentynki. Ale za to wzięłam wolne w poniedziałek i we wtorek. Także wtedy będę przeżywać wyrywanie. A dzisiaj wracam normalnie do roboty. No idę, idę. Ahoj przygodo, nie?
Dobra, niepotrzebna była cała ta afera, przyznaję. Nie było rozlewu krwi, nic mnie nie bolało. Całość trwała chyba 5 minut. Luz, co się nastresowałam, to moje, ale fachowiec, no polecam specjalistów, którzy się szkolili w Katalonii i w Stanach Zjednoczonych, ponieważ on właśnie taką drogę przeszedł i jak widać, pacjenci zadowoleni. Mogę teraz już odetchnąć. No ale jeszcze będę dawać znać, jak mi <laughs> znieczulenie puści, czy jestem taka szczęśliwa nadal, bo jednak to był kawał zęba. Oczywiście sobie oglądałam sobie ten ząb z każdej strony, jak już był wyjęty. Spora tam jest teraz ta dziura. Także zobaczymy, czas pokaże, czy będę tak chojrakować za tam, nie wiem, 2 godziny, nie?
Wzięłam moją asystentkę i idziemy na górę zrobić trochę ujęć do innego filmu, w którym mówię o lotnisku. Uuu, zobaczcie, jaki to jest ładny widok. Asystentka pokazuje, że stajemy. Przerwa? Okej. Tutaj jest takie piękne miejsce widokowe, że spokojnie by tu mogła być ławeczka, ale podejrzewam, że ci ludzie, którzy tu mieszkają, no nie byliby szczęśliwi.
Kurde, to jest niesamowite, że ja jak mam nagrywać, to wtedy nagle dostaję chrypy, której normalnie nie mam. Jesteśmy już kilka dni po mojej ekstrakcji zęba i wszystko jest super. W ogóle nie musiałam brać żadnych środków przeciwbólowych i można powiedzieć, że ten cały zabieg <laughs> to było wiele krzyku o nic. No w moim przypadku nic takiego strasznego się nie wydarzyło, a nagrodziłam się jak porąbana <laughs> za te wszystkie straszne cierpienia. Ale cóż, mogłabym oczywiście odesłać te ubrania, ale tego nie zrobię.
Jeśli w ogóle chodzi o mnie, to ja mogę gadać o kilku tematach bez końca i jednym z nich są ciuchy. Czasem widzę, jak dziewczyny fajnie potrafią zrobić mnóstwo stylówek z kilku rzeczy i sobie myślę, Jezu, ja tak potrafić, mieć, nie wiem, 15 ciuchów w szafie i miksować je na różne sposoby, to ta szafa kapsułowa. Natomiast ja jakoś tak nie potrafię. Mam parę rzeczy, które mam ze sobą poskładane w zestawy, a tak to średnio mi idzie miksowanie tego. No więc zwykle kupuję po prostu to, co mi się spodoba. No, mam tych ciuchów mnóstwo. No, sporo tego. I pomyślałam, że Wam pokażę, co sobie zamówiłam, bo sama czasem lubię oglądać takie filmy. A jak nie lubicie tego oglądać, no to bardzo mi przykro, ale właśnie to nastąpi. Zacznę od tej koszulki, dlatego że mi się skojarzyła z tym moim pierwszym odcinkiem, w którym wspomniałam o Muzeum w Luwrze i Mona Lizie. I chwilę później znalazłam tą koszulkę i również chwilę po tym, jak opublikowałam ten odcinek, znalazłam informację, że w ogóle w Luwrze szykują jakiś remont i Mona Lisa będzie miała chyba swoją salę albo przynajmniej jakiś taki obszar dla niej wydzielony jeszcze inny niż dotychczas. Więc można powiedzieć, że mam mega wpływy, bo powiedziałam o tym, że się nie da jej w spokoju obejrzeć i natychmiast wzięli się do pracy. I to jest właśnie bluzka ze sklepu Uniqlo. We Francji są sklepy Uniqlo stacjonarne, w Polsce wydaje mi się, że tylko online. Ta koszulka została stworzona na taki chyba konkurs, gdzie tematem przewodnim w 2024 były właśnie odkrycia Luwru. Pomyślałam, że jest świetna i że muszę ją mieć. I tak na tej zasadzie jest cała moja szafa stworzona. Co tam jeszcze? Zrobiłam jeszcze zakupy na Zalando Privé. Ogólnie robienie zakupów na Zalando Privé jest trudne i ja się do tego nie za bardzo nadaję, dlatego że oni wrzucają jakieś marki danego dnia i to są limitowane sztuki, niedużo tego jest. I jeśli się nie wejdzie, przynajmniej we Francji tak jest, jeśli się nie wejdzie o tej 7, kiedy oni to wrzucają, to już koło 8 nie ma czego szukać. Ja nie zwariowałam jeszcze na tyle, żeby specjalnie nastawiać sobie budzik na 7, że muszę tam wejść, bo nie wiem, pojawiła się jakaś firma, którą ja akurat lubię. Ale czasem mi się zdarza, że akurat po tej 7 przeglądam telefon, widzę maila, że jakaś firma, którą mogłabym być potencjalnie zainteresowana, właśnie coś wrzuca. No i wtedy przeglądam. I właśnie w ostatnim tygodniu udało mi się trafić na dwie marki, czyli na Pumę i na Diesla. Jeśli chodzi o Pumę, to zdecydowałam się, ponieważ według mnie ogólnie ubrania sportowe są za drogie. Nie wiem, skąd się wzięły jakieś ceny stanika sportowego 50 euro. A właśnie na Zalando Privé można było znaleźć staniki sportowe po 20 euro. Więc kupiłam sobie dwa takie prześliczne. To jest pierwszy z nich. On ma takie połyskujące drobinki. Naprawdę fajnie wygląda. Super trzyma biust. Drugi taki trochę bardziej mrał. I też super trzyma. Jestem z niego bardzo zadowolona. Wzięłam je, bo teraz jeżdżę co praktycznie 4 razy w tygodniu na rowerze do pracy. O tym też kiedyś opowiem, czemu jeżdżę na rowerze na tym pociąganie na hulajnodze. No więc po prostu tych ciuchów sportowych potrzebuję zdecydowanie więcej. I w poprzednim sezonie jeździłam zwykle w takich obcisłych koszulkach, albo z wbudowanym stanikiem, albo na stanik sportowy, ale w obcisłych. No i generalnie ciuchy dla rowerzystów właśnie takie są. Ale mi ten koncept średnio pasował, że jadę na tym rowerze cała mokra i ta mokra koszulka jest do mnie przyklejona. Więc stwierdziłam, że spróbuję w tym sezonie trochę innej koncepcji i właśnie na stanik sportowy będę używać takich krótszych, szerszych topów. Więc no może to podziałać jak plandeka, która mnie będzie zatrzymywać, jak jakiś kurde tutaj spadochron, ale przynajmniej nie będę miała tego poczucia, że się coś do mnie lepi. Niby zwykła koszulka, ale bardzo fajnie leży i spełnia moje właśnie kryteria co do tej zmiany stylu na przyszły sezon. Kolejną rzeczą, którą zwykle przeglądam z zainteresowaniem, jeśli zdążę, na Zalando Privé, to jest Diesel. Jeansy z Diesla według mnie też drogie. 200 euro albo więcej niż 200 euro. <clears throat> To jest dosyć zaporowa cena. Natomiast na Zalando Privé można je znaleźć po 60-80 euro. Wąskie dżiny. I przyszły dokładnie tak, jak chciałam. Może ja je nawet przymierzę? Przymierzmy. To jest w ogóle świetny pomysł, że ja po lunchu robię to wideo, więc jak już mam brzuch wywalony, to teraz to są dokładnie takie dżinsy, jak chciałam. To teraz sobie kręcę to wideo. Super. Dobra, lecimy dalej. To były moje zakupy z Zalando Privé, ale zrobiłam też ogromne zamówienie w Małej Czarnej. Mała Czarna to jest taki butik prowadzony przez Agatę w Łodzi, ale Agata ma też swój sklep internetowy. Ja się z nią głównie kontaktuję przez Instagram albo oczywiście przeglądam stronę i tam bardzo często znajduję rzeczy, które mnie interesują, dlatego że Agata robi super taki przesiew polskich producentów, polskich marek, często też rzeczy szyte w Polsce. Ja bardzo zwracam na to uwagę, więc bardzo się cieszę, że znalazłam Agatę. Agata właśnie miała w swojej ofercie taką różową bluzę. No to ja oczywiście musiałam ją wziąć. Oprócz tego jeszcze z różów wzięłam Koszulkę walentynkową z serduszkiem. To jest taka dłuższa koszulka, taki oversize i myślę, że będzie super na wiosnę do jakichś kolarek. Mam białe i mam beżowe i czarne, <laughs> też z małej czarnej. I myślę, że wiedzie ta koszulka jak złoto. Ona jest z takiej grubszej bawełny, co ja lubię, takiej trochę mięsistej. Taki konkret masz w ręku, także bardzo też lubię. I również ze świetnej jakości bawełny mam inną koszulkę, tym razem krótsza, szeroka. Uwielbiam taki krój. Czy do tego, czy do tamtego też wiedzie jak złoto. A oprócz tego ryzykowałam troszkę, ale wzięłam takie bomby, bomby spodnie jeansowe. Czyli takie szerokie, szerokie spodniary. Zrobię jakieś osobne może nagranie w tych spodniach. Jak je zobaczyłam, to sobie myślałam, nie, no one będą za duże. To są za duże spodnie. I one naprawdę są tutaj takie bombiaste. Ale jak je zakładam, to fajnie wyglądają i na pewno będę je nosić. A ta apaszka, którą tutaj przeplotłam sobie, była dołączona do innego produktu, też z mojej czarnej, zobaczcie, jaka ładna. Jakie detale, no kurde nic, tylko ją po prostu założyć tu i na wyścigi konne. Apaszka była dołączona do ostatniej już rzeczy z tej paczki od małej czarnej, czyli do tej marynary. Oversize'owa czarna marynarka to jest coś, czego mi w sumie brakowało w szafie. I zobaczcie, ona nawet do tych jeanów super wiedzie. Taki, wiecie, styl. Natomiast chyba zrobiłam zakupy na najbliższy rok ubraniowe, a przynajmniej do lata, nie wiem czy do wiosny, do lata. <laughs> Wiosna zaraz. Już chyba nie będę nic kupować, już chyba muszę sobie zabronić, ale zarąbiście to wszystko. Chciałam powiedzieć, z czego jestem najbardziej zadowolona, ale ciężko mi powiedzieć. Uważam, że naprawdę udane są te zakupy. Ale się będę nosić, ale się będę nosić. Jedyny jest problem, nie mam miejsca w szafie. Zaczynam sukcesywnie zabierać półki mojemu mężowi i no on już prawie nie ma się gdzie pomieścić. Chyba będzie trzymał rzeczy tu w łóżku, bo w łóżku jeszcze jest trochę miejsca w środku. No co poradzić. Miałyśmy jechać do centrum Nicei, ale jest tak brzydka pogoda, że zrezygnowałyśmy z tego pomysłu. Zamiast tego pojedziemy do Cap 3000. W Cap 3000 są ubrania znowu, ale myślę, że nic mi nie grozi. Raczej ciężko mi coś znaleźć dla siebie w tych sieciówkach. Nie mogę znieść tego, że sweter kosztuje 100 euro i jest na przykład z akrylu. I na przykład dodają do tego 10% kaszmiru. I mam takie, nie szkoda wam było tego kaszmiru na ten plastik?
Nie wiem, po co to już dodawać ten kaszmir? Tam już jest, to jest i tak cały z plastiku. Także no, i jedziemy.
Mój samochód jest cały osrany i porysowany. No już nawet, nie wiem, ktoś chyba po prostu przechodzi sobie i sobie go zarysowuje. Bo to nie wygląda na takie, że ktoś przejechał samochodem nieostrożnie, tylko jakby sobie ktoś szedł i Iga Świątek zawsze ze mną. Nawet we Francji mam dostawy z Polski.
Blondynów.
Zobacz.
Pokaż.
Przecież to jest po prostu szok. Masakra. Tylko się teraz stąd wydostać i w korkach dojechać do domu. Fantastyczny dzień wolny.
Telefon nie jest zrównoważony. No rany, no to czemu nie zrównoważyłeś, no?